Chwileczkę. Jeszcze nie jestem gotowa.
Tak, ja mam, panie ministrze.
Nie, ja mogę poprosić o poczekanie, żeby mi się włączył ten, tak? Dzięki. Możemy zaczynać.
Dzisiejsze posiedzenie Rady Ministrów do spraw rolnictwa obejmuje kilka ważnych tematów. Pierwszy temat to jest sprawa dyskusji, pierwszej dyskusji na forum Rady Ministrów dotyczącej przyszłości wspólnej polityki rolnej po roku dwa tysiące dwudziestym. Komisja na podstawie dotychczasowej dyskusji przedstawiła sześć takich priorytetów zgłaszanych przez państwa członkowskie, a także przez organizacje, na przykład Copa Cogeca. Polska przedstawia stanowisko, w którym podkreśla znaczenie po pierwsze, aby w nowej wspólnej polityce rolnej były zachowane równe warunki konkurencji dla wszystkich państw, w tym wyrównanie dopłat bezpośrednich. Po drugie, poprawa spójności społecznej, gospodarczej i terytorialnej w ramach Unii Europejskiej. To są dwa tematy, które nie zostały podniesione w ten sposób przez Komisję w ramach priorytetów. My stawiamy to jako Polska, że tym to powinno stanowić konkluzje, które będą przyjęte w październiku i przedstawione w formie komunikatu dla wszystkich państw członkowskich. Druga sprawa to jest sprawa podwójnej jakości żywności. Tutaj odbywa się debata na wniosek Słowacji i Węgier. Polska stwierdza, że system jakości bezpieczeństwa żywności w Europie, a także w Polsce jest zachowany, że polska żywność jest bezpieczna i zdrowotnie. I po prostu jeśli chodzi o to podwójną jakość, to przyjmujemy do wiadomości te badania, które przeprowadziła Słowacja i Węgry i uważamy, że Komisja powinna odnieść się do rezolucji Parlamentu Europejskiego z dwa tysiące trzynastego roku, która wskazywała na tego typu możliwość wystąpienia przypadków podwójnej jakości żywności i postulujemy w moim stanowisku, żeby Komisja przedstawiła w tym zakresie swoje stanowisko, też aby zostały te przypadki zbadane przez Komisję i aby ewentualnie przygotować rozwiązania legislacyjne w tym zakresie. Trzeci temat to jest sprawa nieuczciwej konkurencji. Tutaj wniosek, który został przedstawiony przez kilka państw. Polska poparła ten wniosek. Przypomnę, że w Polsce przyjęliśmy ustawę o przewadze kontraktowej, która zawiera pewne elementy likwidacji, czy też zajęcia się sprawą nieuczciwej konkurencji. Natomiast postulujemy i popieramy ten wniosek, aby na forum Unii Europejskiej był, było to prawnie rozwiązane Wnioskujący wskazali na trzydzieści dwa przypadki nieuczciwej konkurencji, które powinny być wyeliminowane w wyniku legislacji.
Czy działania legislacyjne, co ma pan na myśli konkretnie mówiąc, bo pojawiły się takie informacje, Czesi na przykład mówią, że trzeba zmienić unijne przepisy, bo e, gorsza jakość, o której mówią Słowacy i Węgrzy, to właściwie wszystko jest zgodne z przepisami, dopóki producenci informują o tym na opakowaniach. Czy zmianą unijnych przepisów byłoby po prostu zakaz y, wprowadzania do Europy Środkowo-Wschodniej gorszych jakościowo produktów, mimo że są y, ta, informacje na opakowaniach?
Nie, te produkty nie są gorsze jakościowo. Takim przykładem jest sprawa zawartości mięsa w konserwach. Jeśli jest zawar- zawartość sześćdziesiąt procent mięsa albo osiemdziesiąt procent, to jakość i bezpieczeństwo żywności jest zachowane. Natomiast producent może spełniać wymagania konsumentów, czy to cenowe, czy, czy innego rodzaju. Natomiast tutaj to jest problem do rozwiązania, natomiast nie jest to prosty problem. W Polsce nie zauważamy tego, nasze instytucje, instytucje czy stowarzyszenia zajmujące się obrotem czy eksportem nie, nie stawiają tego problemu jako problem ważny. Tym niemniej uważamy, że jeśli są zgłaszane przypadki przez inne państwa, to powinniśmy to badać.
A na przykład inne substytuty gorszej jakości syropy, bo na Słowacy i Węgrzy o tym mówią, że to jest jednak gorsza jakość, jeśli w soku jest mniej soku, a napoje gazowane są y, dofarbiane czym gorszym jakimś składnikiem.
To już jest fałszowanie żywności, także ja bym tutaj, to jest taka cienka granica, to czy fałszowanie jakości żywności, czy, czy gorsza jakość, ale tutaj jeszcze raz podkreślam, podkreślały też to państwa, że to jest raczej moralne y, zaniedbanie, czy jeśli tak można określić, natomiast nie ma tutaj łamania przepisów o jakości bezpieczeństwa, bezpieczeństwie żywności. Jest to y, do zbadania po prostu, żebyśmy nie podejmowali pochopnych decyzji. Jeśli chodzi o Polskę, to na tym etapie takiego problemu nie widzimy.
Panie ministrze, wsparcie dla producentów jabłek. Występował pan do Komisji Europejskiej o zmianę rozporządzenia. Czy coś pan usłyszał od komisarza Hogana, czy jest na to szansa?
Jeszcze to będzie dyskutowane po godzinie szesnastej, bo cała debata odbędzie się po szesnastej. Składamy wniosek o podniesienia kwoty wycofania do, do tej, która była w ubiegłym roku, do dwustu, około dwustu dziewięćdziesięciu tysięcy, tysięcy ton i będziemy wskazywali na to, że cena jabłek spadła około dziesięć do piętnastu procent w stosunku do roku ubiegłego i to jest też powód do tego, żeby komisja mogła podjąć interwencję.
A jak, jaką kwotę teraz mamy? To znaczy, jaka byłaby różnica między obecną?
Teraz mamy około sto tysięcy ton, a mieliśmy dwieście dziewięćdziesiąt, także jest duża różnica.
Stawiamy na podobną kwotę, dlatego że problem jest podobny jak w roku ubiegłym, a może jeszcze gorszy.
Panie ministrze, jeszcze chciałem zapytać o wspólną politykę rolną po dwa tysiące dwudziestym roku. Jak rozumiem, dla Polski priorytetem jest wyrównanie dopłat. Czy to jest nasz...
My postulujemy wyrównanie dopłat i dopłata do jednego hektara do powierzchni, co nie jest stosowane w innych państwach, bo teraz jest kilka systemów, natomiast najbardziej takim uczciwym, sprawiedliwym systemem byłaby dopłata w całej Unii Europejskiej do hektara powierzchni użytków rolnych.
I ona powinna być równa dla wszystkich państw.
Tak, proszę państwa.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.